Witamy serdecznie. Słuchajcie, przyszła wiosna, zrobiło się cieplej, aż zachciało się pójść do lasu.
To, to co, idziemy dzisiaj do lasu?
Prawda? No dzisiaj chciałabym Was wyprowadzić w las, a dokładnie opowiedzieć troszeczkę w ramach lekcji dla klasy siódmej o lasach w Polsce, czyli ile ich mamy powierzchniowo, jakie rodzaje, gatunki drzew tam występują i na końcu oczywiście robimy sobie powtórkę w formie zabawnego zadania domowego.
To są różne lasy w Polsce? Myślałem, że wszystkie takie same.
No, no właśnie się o tym dzisiaj dowiemy.
No słuchajcie, jeśli chodzi o lasy w Polsce, to jesteśmy w lesie, można powiedzieć, ale mam nadzieję, że po naszej lekcji już będziemy wszystko wiedzieć. Zapraszamy!
Geografia.
Ze świnkami!
A więc chodźcie z nami do lasu. Lasy w Polsce, taki dzisiejszy temat. No właśnie, powinno nam się pierwsze co skojarzyć, że mamy różne rodzaje lasów. Na pewno nieraz byliście w takim typowym lesie, gdzieś tam wycieczki, może wakacje i pewnie zauważyliście, że występują zarówno drzewa, które mają liście, czyli liściaste, i występują zarówno drzewa, które mają igły, czyli iglaste. Ale przecież są i takie, i takie gatunki, to wtedy mamy lasy mieszane. I między innymi o tym sobie dzisiaj powiemy, ale zanim do tego przejdziemy, to spójrzcie na mapę, na tutaj wyświetloną na prezentacji. Mamy rozmieszczenie lasów w Polsce. Co możemy powiedzieć?
Zgaduję, że na zielono to są lasy.
Oczywiście, na zielono to jest kolor tam, gdzie występują lasy. Co możemy tutaj, słuchajcie, wywnioskować, patrząc?
I ja zauważyłem, że są rozmieszczone tak dosyć równomiernie w całej Polsce. Można spotkać las, aczkolwiek troszkę więcej jest chyba na północy i na zachodzie tutaj, nie?
No właśnie. Lasy generalnie występują tak w różnych pasach, tak jak zauważyliście, tylko będą różne gatunki tych drzew w danych lasach występować. Rozmieszczenie jest na terenie Polski, ale nie jest wszędzie takie samo, tak? Nie jest tyle samo lasów w środkowej części, w północnej, zachodzie, czyli jak już zauważył Juliusz, gdzieś jest ich więcej, gdzieś jest ich mniej. Warto sobie, słuchajcie, raz po raz zerknąć do takich danych, która tu jest strona też jest pokazana, tak? Źródło skąd wzięłam, na przykład ostatnie dane za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, gdzie mamy informację, że zobaczcie, tych lasów zajmowanych na terenie naszego kraju jest ileś tam oczywiście hektarów, czyli w przybliżeniu około trzydzieści procent, niecałe trzydzieści procent.
No to całkiem chyba sporo, co? trzydzieści procent?
No, trzeba powiedzieć, trzeba powiedzieć, że to jest jedna trzecia właśnie powierzchni naszego kraju i to sukcesywnie się, słuchajcie, z-, w-, zmienia na korzyść.
Jedna trzecia.
Coraz więcej tych zalesień się pojawia, ale jak sobie spojrzymy, jak było kiedyś, zobaczcie, Polska w dziesiątym wieku, a jak jest dzisiaj, to zdecydowanie, no, tych lasów jest bardzo, bardzo malutko. E, No właśnie, właśnie.
No w X Wiek, to słuchajcie, Mieszko pierwszy i tak dalej, no to, to tam same lasy były, nie? Bo dopiero ludzie wycinali i tam się osiedlali pewnie, nie?
Ale zobaczcie, tutaj przyjrzy, możemy się przyjrzeć, że ta lesistość w procentach pokazywana, zobaczcie, tutaj jest e, bardzo podobna, tak? Ona delikatnie sobie będzie też się zmieniać. Nawet e, jest tutaj taki komentarz, że w porównaniu z stanem zanotowanym wcześniej, powierzchnia lasów się zwiększyła, jakbyśmy po kolei mm, brali pod uwagę różne tutaj ogółem, tak, dane. I uwaga, jak sobie spojrzymy, mamy coś takiego jak współczynnik lesistości, czyli mówiąc bardzo, bardzo ym, tak ym, prosto, to jest udział, ile zajmują lasy w całej powierzchni naszego państwa, czyli właśnie w procentach. I tu już się bardzo mocno nam zauważa, zwracamy uwagę, że są województwa chociażby w Polsce, albo geograficznie możemy powiedzieć regiony, gdzie tych lasów jest więcej, albo gdzie w zasadzie zdecydowanie mniej. Czy my pamiętamy województwa, prosiaki?
No ten najbardziej zielony tutaj to jest chyba lubuskie, co?
Mhm.
Bo to jest na zachód od Wielkopolski.
O, bardzo dobrze, super. Dokładnie, a jak ktoś...
A pokaż kijakiem, bo może nie wszyscy wiedzą, o czym mówię.
<laughs> Wskaźnikiem, mój drogi, wskaźnikiem.
Wskaźnikiem, no.
Tak, zgadza się. Jak ktoś nie wie, to sobie ściągawkę, czy to z podręcznika z tyłu, czy to z jakiejś mapy teraz wyciąga, czyli największe zalesienie, jak widzimy, największy współczynnik będzie na terenie, w ogóle na terenie tutaj zachodnie i północne obrzeża, czyli lubuskie, bardzo dobrze właśnie Juliusz, zachodniopomorskie, pomorskie, tak, jak widzimy, widzimy, ale też zobaczcie Podkarpacie, tam gdzie tereny, gdzie występują właśnie tak, góry, jak najbardziej.
No to ja mówiłem dobrze. Bieszczady.
Ale z kolei tu, gdzie bardzo mała lesistość, to też powinno być dla nas oczywiste, że w tej centralnej, wschodniej Polsce, czyli chociażby y, województwo, tutaj mamy y, naszą Warszawę, centrum, stolicę, czyli mazowieckie, zobaczcie, łódzkie, tak, jak najbardziej, tutaj też kujawsko, pomorskie, jak widać się zaznacza i oczywiście Lubelszczyzna, lubelskie.
Mazowieckie. A tutaj w łódzkim chyba jeszcze mniej.
Dlaczego tak jest, że w jednej części kraju mamy duże zalesienie, w drugiej tak raczej słabe? Czy to coś się Wam kojarzy, powinno Wam się kojarzyć z ostatnią lekcją?
Ostatnia była o glebach i teraz mówisz, że w lubelskim jest mało, nie?
No właśnie. No właśnie.
A jeżeli ja dobrze pamiętam, to w lubelskim są bardzo dobre gleby.
Tak, najlepsze.
No to pewnie ludzie stwierdzili, że przecież lepiej, żeby na takich glebach y, uprawiać jakieś rośliny, a nie, a nie lasy, nie? Bo lasy to te gorsze, gorsze gleby są na...
Wykorzystuje się ten teren rolniczo. No właśnie, właśnie, świetne już wnioski się pojawiły, czyli mamy tutaj czarnoziemy, bardzo dobry, natomiast w tej części Polski będziemy mieć zdecydowanie gorszej jakości gleby i generalnie lasy dzisiaj porastają nam tereny, przede wszystkim te lasy właśnie iglaste, bory, o których będziemy dzisiaj sobie też mówić, te gleby słabsze.
A, jestem dobry.
Jak sobie zerkniemy jeszcze w atlasie na mapę gleb i roślinność, to jak najbardziej potwierdza nam się to, co przed chwileczką świnki same nam wnioski wysnuły, czyli tam, gdzie mamy tereny z dobrymi glebami pod rolnictwo tych lasów jest mało albo bardzo mało, a tam, gdzie tereny bardziej jakieś podmokłe czy, czy gorszej jakości gleby, no to będziemy mieć zdecydowanie więcej. I oczywiście Polska, patrząc sobie tak na mapę Europy, pamiętając przecież z poprzednich lekcji, poprzednich lat, należy do strefy klimatów umiarkowanych, doskonale to wiecie, i naturalną roślinnością występującą w tej strefie, w tym klimacie będą lasy liściaste i mieszane. Znowu można zerknąć na mapę, jak najbardziej tak jest. Kiedyś to, co powiedzieliśmy, ta mapa tutaj rycina, e, która nam się w podręczniku e, przydała na początku dziesiąty wiek. Zobaczcie, tych lasów było bardzo, bardzo dużo. W ogóle lasy e, właśnie liściaste zajmowały powyżej osiemdziesiąt procent powierzchni. Ale co się stało? Nastąpił rozwój, przecież wiemy, tak? Rozwój osadnictwa, rozwój rolnictwa. Ludzie odkryli, że przecież potrzebne jest im drewno, a więc zaczęły się wycinki. Teren został przekształcany pod pola uprawne, żeby uprawiać, żeby mieć.
Ale też na przykład pod drogi, nie? Żeby droga, drogę zbudować, no to trzeba było wykarczować las, nie?
Ale właśnie, dokładnie. I z czasem tej powierzchni lasów zaczęło nam ubywać. No i co się stało? Zastąpiono właśnie te obszary takimi monokulturami sosny, bo sosna właśnie u nas dzisiaj dominuje. Monokultura, czyli tak naprawdę długotrwałe uprawianie tego samego, w tym przypadku gatunku, czyli właśnie sosny na danym obszarze. Jak sobie zerkniemy, tu jeszcze raz zobaczcie zmiany lesistości, które z-, zaznaczam, że one się mm, zmieniają, tak jak sobie spojrzymy, tak, przez lata, wieki, e, przybywa i prognozy są takie, że będzie jeszcze więcej, gdzieś dwa tysiące pięćdziesiąty rok to nawet ma do, do jakiegoś takiego trzydzieści trzy procent, em, pułap osiągnąć właśnie lesistość powierzchnia lasów.
No to przybyła, słuchajcie.
Jak sobie zerkniemy tutaj jeszcze na mapę, najbardziej mi chodzi o ten kolor najciemniejszy, zobaczcie, lasy iglaste. Kiedyś powiedziałam, że dominowały liściaste mieszane, dzisiaj są to iglaste. Wi-, widzimy, gdzie jest ich jeszcze raz najwięcej, gdzie zdecydowanie mniej.
To tam, gdzie mówiłem, po północ i zachód.
No właśnie, dokładnie, ewentualnie jak sobie zerkniemy, występują lasy też mieszane i lasy liściaste, ale właśnie dlaczego tak jest, że dominują nam te lasy mm, iglaste? No bo one będą występowały na tych słabych, ż-, słabożyznych, małożyznych, e, piaszczystych glebach bielicowych i zobaczcie, dominuje tak naprawdę najbardziej nam sosna w udziale w ogóle struktury gatunków lasów w Polsce, poszczególnych drzew, co oznacza, że właśnie będziemy mieć bardzo dużo tej sosny w przewadze lasów iglastych, czyli w borach, bo to jest właśnie efekt prowadzenia gospodarki leśnej w przeszłości.
A tu jest napisane, proszę, proszę pani, że to jest sosna i modrzew.
No i modrzew jeszcze oczywiście też.
A ja mam ciekawostkę o drzewie modrzew, jeśli się nie mylę, że to jest to drzewo iglaste, które traci igły, co jest takie niezwykłe, bo przecież...
No, proszę, tak. No. Tak, jedyne niezwykłe. Zaraz będziemy jeszcze pokazywać, przejdziemy sobie przez kilka e, też fotografii. Oczywiście to jest właśnie to drzewo charakterystyczne.
No przepraszam, trochę wyprzedziłem.
Nic nie szkodzi.
E, czyli tak, mówimy, że gatunek właśnie dominujący na nizinach, wyżynach, sosna zwyczajna, tam się mówi, że sześćdziesiąt procent powierzchni ona zajmuje leśnej, ale w górach przecież będzie nam przeważał świerk, jeżeli chodzi o iglaste, i tam będziemy mieć już bory świerkowe. E, I tutaj ten podział, o którym na początku, czyli liściaste, iglaste bory, no i mieszane, tak? Takie lasy mamy, jeżeli chodzi o podział lasów i teraz poszczególne właśnie typy. Warto, słuchajcie, idąc do lasu, jeżeli chcemy sobie utrwalić um, wiedzę albo przy okazji pochwalić się przecież nią, warto sobie jakiś taki atlas, przewodnik drzew czy krzewów ze sobą zabrać, bo przecież nie zawsze możemy wiedzieć, co się gdzie znajduje. Nikt nie jest z nas wszystko wiedzący. Można się też upewnić i na przykład, jak mówimy o lesie sosnowym, czyli o borach, no to mamy sosnę chociażby pospolitą. Mamy właśnie, jak widać, i szyszki, i igły, i zawsze będzie jakiś opis, tak, na jakim, zobaczcie, podłożu, że piaszczystym właśnie występuje, mm, jakie ma cechy charakterystyczne, tak, i taki pokrój drzewa. Oczywiście tych sosen będziemy mieć różne rodzaje. Dalej możemy się w bory świerkowe też zapuścić, bo może będziemy właśnie, właśnie w jakichś górach, czyli w pasie regla górnego czy dolnego spotkamy. I świerki z kolei też charakterystyczne to są drzewa. Myślę, że większość z nas wybiera je także jako drzewko bożonarodzeniowe, właśnie świerk, prawda?
No, te choinki, nie? To też...
No właśnie, to się tak na to mówi. I modrzew, o którym Ferdynand...
Nas, no, sosny raczej nikt nie bierze, nie?
No właśnie, modrzew tutaj europejski, zobaczcie, takie ma charakterystyczne, ładne, małe szyszki i właśnie gubi igiełki na sezon jesienno-zimowy, czy jodła. Jodła też w zależności jaki to oczywiście rodzaj.
Też na choinki ludzie biorą jodłę kaukaską.
Tak, i jodła też ma charakterystyczne, tak do góry postawione, rosnące szyszki, tak, takie długie właśnie, wysmukłe. Także tak wyglądają lasy iglaste. Tu jeszcze przypomnienie, żebyśmy widzieli jak...
Tutaj fajnie widać, jak się szyszki różnią między sosną a świerkiem.
No na przykład, tak? Ale igiełki też, jak najbardziej. I teraz przechodzimy sobie do lasów, słuchajcie, liściastych. Kiedyś bardzo mocno występujące, no potem oczywiście zamienione przez te monokultury sosny grądy, to takie wielogatunkowe lasy liściaste, gdzie przeważają, przeważały graby i dęby. Tutaj, jak widać, liście chyba też dobrze znanych drzew.
Grab to też taki gatunek drzewa?
Tak, grab to taki charakterystyczny dąb.
Dąb to kojarzę.
I słuchajcie, tak jak mówiłam, te mm, graby zostały w zasadzie raz, że mm, w ogromnej części wycięte ze względu na, one rosną na dobrych glebach i tutaj przecież znowu grunty orne, no i właśnie zamienione na te drzewa iglaste.
I uwaga, jeszcze oczywiście w nich różne inne mogą występować rodzaje drzew, gatunków liściastych. Pamiętajmy, że to są grądy na żyznych glebach, dlatego właśnie jest ich bardzo mało już dzisiaj. Przewaga, tak jak pokazałam, jak wygląda ten nasz las. I kochani, łęgi. Te z kolei lasy będą występować tam, gdzie będziemy mieć inne gatunki, czyli olcha na przykład, topola, czy liście wiązu tutaj, czyli drzewo wiąz. Łęgi, takie zbiorowiska leśne, które występują nad rzekami, nad potokami, czyli teren taki e, wilgotniejszy, podmokły, w zasięgu tych wód też powodziowych.
Podmokły.
E, podczas zalewu tutaj, słuchajcie, będziemy mieli sytuację, że nanoszą, nanoszą i osadzają żyzny też muł, tak? Czyli tutaj jak najbardziej e, mada rzeczna chociażby będzie taką glebą charakterystyczną. Um, oczywiście wody płynące, to ważne, to ważne słowo, i występują takie gatunki, jak widzicie, więc jak najbardziej e, pamiętajmy, że to jest zbiorowisko takich kilku gatunków, nie tylko jednego. Ale bardzo charakterystyczne też dla łęgów będzie występowanie wierzby, tak, na pewno ją też znać, znacie, dobrze kojarzycie, czy e, takie podłużne liście ma jesion wyniosły. E, Jeszcze jest taki charakterystyczny las, o tutaj łęgi jeszcze raz pokazuję, potoki, tak, gdzieś tam e, rzeki.
Faktycznie zupełnie inaczej wygląda ten las niż te, niż te, co pokazywałeś wcześniej.
Inaczej. A teraz Wam pokażę jeszcze inny las, tam gdzie dominuje olsza, olsza czarna, ale to przecież nie jedyna olcha, która, olsza albo olcha możemy mówić, która jest w tym drzewostanie, natomiast jest charakterystyczna, tak wygląda drzewo, a tu też mamy oczywiście na prezentacji. Olsy to z kolei, zobaczcie, lasy, które będą występowały tam, gdzie teren jest też podmokły, ale też bagienny, tak, to się często mówi bagienny las olchowy, olszowy. Dominacja tej właśnie olchy, o której mówimy. Okresowo też mamy wysoki poziom wody stojącej, różna żyzność gleb i taka kępowa, jak widać, struktura tutaj runa na kępach wokół tutaj korzeni, tak tej szyi korzeniowej rosną gatunki też właśnie borowe i oczywiście roślinność bagienna. Jeszcze inny typ lasu, który sobie tutaj widzimy i możemy wyszczególnić, tak? Bardzo, bardzo charakterystyczne te zbiorowiska. Powinniśmy umieć je rozróżniać, dlatego je dzisiaj bardzo mocno pokazuję i na nich się skupiam. I moi drodzy, tak jak pokazywałam, różne gatunki lasów, jak sobie przejdziemy przez jakiś przewodnik, to oczywiście czy kasztanowiec, czy topole, czy lipy. Ja sobie, jak widać, bardzo mocno go ometkowałam, jak się kiedyś tego uczyłam. Zachęcam Was również do zapoznania się i tak naprawdę zaprzyjaźnienia z takim przewodnikiem, bo zawsze możecie zaszpanować w terenie, idąc na wycieczkę, że wiecie, jak wygląda dany gatunek.
No właśnie. Tutaj słuchajcie, chłopaki, idziecie z dziewczyną na spacer do lasu, możecie tutaj zaimponować. O, zobacz, tutaj jaki jesion rośnie, nie, coś.
Mm-hmm. A to jest taki las, prawda?
A ona zrobi, o, jak ty się znasz na drzewach, ojej.
Mm. <laughs> <laughs> No może i tak będzie, słuchajcie. No i na końcu, króciutko, las jest bardzo ważny, to jest dom tak naprawdę, zbiorowisko roślin, siedlisko życia dla zwierząt, dla mikro różnych organizmów. Przecież znajdziemy tam różnego rodzaju bogactwa naturalne w tym lesie, możemy pozbierać różne um, osobliwości.
Na grzyby można iść.
Można iść na grzyby, tylko tu też uwaga, jak idziemy na grzyby, to znowu korzystamy z dobrego przewodnika jakiegoś, bo żeby trójaków nie zbierać, bo nie wolno nam się pomylić, czyli to jest jedna rzecz, że środowisko życia.
No, żeby trójaków nie zbierać.
Bardzo ważne, on, ten las nam będzie tworzył też ściółkę, która dalej będzie przekształcała się w poziom próchniczy, bo to, co obumiera, nam tą warstwę próchnicę tworzy. Co możemy z takiego lasu pozyskać? Bardzo, bardzo dużo e, ważnych produktów. Oczywiście drewno, bo człowiek z tego przecież w gospodarce korzysta i, i tutaj jak najbardziej e, pozyskuje, ale żywica, ale różnego rodzaju nasiona, zioła, e, już nie mówiąc o runie leśnym, czyli jeżyny, maliny i inne borówki, oczywiście grzyby, ale także zwierzyna leśna, tak? Bo przecież są też ludzie, którzy jedzą dziczyznę. I to właśnie tutaj, a bardzo ważna, chyba jedna z najważniejszych funkcji lasu, to skoro jest tak zielono, mamy słońce, dostęp em, właśnie promieni, w środku zielony chlorofil, to słuchajcie, może zajść bardzo ważny proces, czyli, wy też już wiecie, fotosynteza, w wyniku której tlen jest produkowany, a pochłania roślinność, lasy pochłaniają dwutlenek węgla.
To jest to, że tlen, tlen produkują.
No to chyba jest najważniejsza funkcja tutaj.
A! No właśnie, bo tyle się mówi, że ludzie za dużo produkują dwutlenku węgla. No to trzeba sadzić lasy, słuchajcie.
No. No dlatego sobie właśnie wzięto to mocno do serca i stopniowo coraz więcej tych lasów em, nam przybywa, co jest bardzo dobrym oczywiście pomysłem. Jeszcze raz, co możemy pozbierać, tak, borówki, jeżyny, chociażby grzyby. No i mam nadzieję, że teraz już będziecie wiedzieć, że nie zawsze występuje, nie ma tak naprawdę jednego rodzaju lasów, są różne gatunki drzew i las pełni bardzo ważną funkcję. A na zakończenie, żeby Wam się utrwaliło, słuchajcie, a przepraszam, zakończenie, a jeszcze jedna ważna rzecz. Lasy też zapobiegają erozji, bo jak widzimy tutaj, te korzenie to wszystko trzyma, tak, żeby ta nasza warstwa próchnicza się nie niszczyła. I oczywiście też jakby przyszła powódź, to tam gdzie las, to też lepiej, bo przecież będzie woda zatrzymywana, tak? Będą też,
Bo drzewka pi- wpiją wodę.
no właśnie, lepiej niż tam gdzie asfalt. I możemy wykorzystać jeszcze lasy, słuchajcie, na wycieczki, szlaki turystyczne, oczywiście jakieś lekcje w terenie, czy ścieżki edukacyjne. Z tego też możemy korzystać. To tak jeszcze uzupełnieniem. No a teraz już możemy przejść do zadania domowego na utrwalenie tych właśnie rodzajów lasu.
Ja tutaj powiem tak, słuchajcie, żeby nam z tej lekcji, po tej lekcji nauka nie poszła w las, że tak powiem, no to mamy, słuchajcie, zadanie domowe.
No właśnie.
Tak? Słuchajcie, taka jest sytuacja, że my się niby, tak na niby, nie? Zgubiliśmy w lesie, I musicie pomóc ustalić, w jakim lesie tutaj się y, y, zgubiliśmy, żeby łatwiej nas było odnaleźć. No i tu jest podpowiedź, że będzie to bór sosnowy, bór świerkowy, grąd, y, łęg czy ols.
Mhm.
I teraz w którym lesie się zgubiliśmy? Na początek ja, tutaj jestem, zobaczcie. Hmm. I słuchajcie, ja jestem w lesie liściastym, gdzie występuje wiele gatunków drzew, ale przeważują, przeważają graby i dęby, które rosną na żyznych glebach. Co to jest za las, w którym się zgubiłem? Dwójeczka. Ja się z kolei, słuchajcie, zgubiłem w lesie, który występuje w górach, w paśmie regla górnego i dolnego, na słabych y, glebach bielicowych. Można tu spotkać, słuchajcie, wiele grzybów, borowików właśnie. Dobra, trójeczka. Ja się tym razem zgubiłem w lesie rosnącym na terenie podmokłym, bagiennym, gdzie runo leśne ma charakterystyczną gębową... Kę, gębową, <laughs> ale powiedziałem, kępową strukturę. Dobra. Ja się tutaj z kolei jestem w lesie rosnącym nad potokami. I tu, słuchajcie, rosną takie drzewa jak między innymi olcha, topola, wierzba czy jesion. No i ostatnie. Juliusz, słuchajcie, oczywiście musiał się trzy razy zgubić, ja tylko dwa. Ej, ja jestem w lesie, który powszechnie występuje w całej Polsce, poza górami, na słabych glebach bielicowych. Przeważa w nich dominujący gatunek drzew w całej Polsce. Tutaj nie zdradziłem, o jakie drzewo chodzi, bo jak ktoś oglądał lekcję, to będzie wiedział, o jakie drzewo chodzi. No i słuchajcie, czekamy na wasze odpowiedzi w komentarzach pod tym filmem do najbliższej niedzieli, do godziny dwudziestej. Aktualnie to będzie trzydziestego pierwszego marca chyba, nie? I to słuchajcie, później za-, zamieścimy rozwiązanie i pozdrowię wszystkich widzów, którzy prawidłowo rozwiążą zadanie. Tak jest? Nie, Juliusz, do trzydziestego marca. Co ty gadasz? A, przepraszam. No w każdym razie do niedzieli. Do trzydziestego marca.
Do trzydziestego marca, zdecydowanie.
No i od nas to tyle. Czekamy na wasze podpowiedzi, żeby nas ktoś odnalazł w tych lasach, nie? Cześć, trzymajcie się.